Dobra, teraz pokażę wam, widzowie, jak zrobić, żeby zdobyć żelazo. Halo, Kasikę, poczekaj. Czy masz dla mnie jakieś żelazo?
Nie mam, muszę. Ej! Muszę sobie.
Masz dla mnie jakieś żelazo?
Dobra, przestań.
To tak, to dam ci węgiel za żelazo. Trzymaj.
Ale po co mi węgiel? To było moje jedyne żelazo, jeszcze trzy i bym mogła sobie zrobić wiaderko.
Dobra, szybko wam pokażę teraz, jak zdobyć złoto. To ja mam dla ciebie opcję. Wymienię się z żelazo za złoto. Zgoda?
No w sumie.
O, super się robi interesy.
No, niech będzie.
Trzymaj. A teraz złoto za szmaragd.
Nie. A w sumie. A w sumie. Niech ci będzie. Nie potrzebujesz szmaragdów.
Dobra, dzięki.
Ej, ale daj to złoto.
Ja mam 9. A, trzymaj, trzymaj, zapomniałem. I teraz dam ci 9 szmaragdów za diamenta.
Nie.
Okej. Pudło. Pudło.